Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję, jak zrobić smoothie jabłkowo-brzoskwiniowe. Ok, smoothie robimy w ten sposób, że do kielicha blendera wlewamy pół szklanki wody, dodajemy jedno średnie jabłko oraz jedną tak zwaną ufo brzoskwinię. Jedną łyżeczkę miodu oraz dwie łyżeczki ziaren sezamu. I całość miksujemy przez około jedną minutę. Ok, koktajl jest gotowy. Przelewamy do szklanki i pijemy.